Elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii, a teraz mam dla was kilka informacji. Jak już pewnie większość wie, w ten weekend, czyli od 21 do 23, to jest od piątku do soboty, w Poznaniu jest PGA, na którym będę. Będę tam chodził po całym PGA, będę też na tej całej strefie Start for Fans, ale dzisiaj mam dla was bardzo ciekawą informację. Gdzie dokładnie będzie można mnie znaleźć w sobotę od 14 do 18? Ogólnie rzecz biorąc, Genesis świętuje swoje piąte urodziny. Z tej też okazji zostaliśmy zaproszeni na ich stoisko i od godziny właśnie, tak jak powiedziałem, 14 do 18 będzie można nas tam znaleźć. Tam będzie scena, tam będą też jakieś stanowiska do gry i ogólnie rzecz biorąc, z tej też okazji razem z ekipą, razem z Genesis przygotowaliśmy dla was różne atrakcje, będą jakieś giveawaye sprzętu i inne, być może będziemy grać jeszcze razem z wami, inne takie. Tak więc zachęcam do wzięcia udziału w wydarzeniu, które znajduje się w opisie. W opisie macie wydarzenie do właśnie tego święta Genesisa. Zapraszam, zachęcam do wzięcia udziału i w sobotę od 14 do 18 będzie można nas tam znaleźć. I jeszcze jakoś w niedzielę tak po 12. My też gdzieś tam powinniśmy się kręcić, tak więc bardzo serdecznie was zapraszamy. Elo!